Conan, jak ci się podobał tutejszy taniec twojej mamy Dagmary?
Bardzo mi się podobał, ale próby były o niebo lepsze.
Czy ty widziałeś już próby? Miałeś okazję, tak?
Oczywiście.
I co było lepszego w tych próbach?
Wykonanie.
Całościowe czy jakieś elementy?
Nie no, kurde, całościowe, bo szczerze mówiąc ten taniec to tak w połowie, no w mniejszej połowie to zepsuty.
Okej, to ty jesteś tutaj surowszy niż Iwona Pavlović.
Jestem, no muszę być, no ja widziałem, jak to wygląda na próbach, naprawdę kilka dni temu było mega, teraz no coś nie wyszło.
Ale to myślisz, że to może być stres, presja, czy że odpadnie i tak dalej?
Nie wiem, może za bardzo skupiła się na uśmiechu i zapomniała o nogach.
Conan, twoja mama była w tych dwóch ostatnich parach zagrożonych. Czy ci po prostu serce waliło jak młotem?
Szczerze mówiąc, byłem pewien, że przejdzie dalej.
A, czyli jednak wiara.
Tak, no byłem pewien, naprawdę.
Widziałem, że podczas tańca rzuciłeś kwiaty mamie, czyli i tak w gruncie jakby podsumowując, bardzo ci się podobało.
Ta oczywiście był przepiękny taniec, najlepsza czacza, jaka była.
Twoja mama tutaj tańczyła do piosenki z filmu Barbie. No właśnie, też jest wystylizowana jak Barbie, bo akurat z tyłu nas stoi, udziela kolejnego wywiadu, ale czy ci się podobała właśnie wizualnie jak Barbie?
Ja miałem przyjemność widzieć pierwszy kostium, bo był jeszcze pierwszy kostium i teraz jest ten drugi kostium i oba były przecudowne, no przepiękne i mamie też się bardzo podoba ten drugi.